Bądź mną. Anon level 20. Jesteś typową spierdoliną. Nie masz kolegów, grasz w gry. Masz jednego przyjaciela. Dla tej pasty Bogdan. Bogdan był dla ciebie prawą ręką. Zawsze ci doradzał. 90% jego doradzeń było dobre. Wpadliście na pomysł nocki w gry. Idziesz do żaby. Tam na kasie jest Justyna. Taka twoja koleżanka trochę. Czasem do ciebie zagaduje w sklepie. Ogólnie miła. Nie liczysz na nią. Nawet nie waliłeś do niej. Bierzesz nadzwyczajny duży asortyment energoli, przekąsek i mrożonego żarcia. Justyna się pyta. O, Anon, widzę, że impreza. Umierasz w środku. Stoisz tak 5 sekund bez życia. Anon? O tak, impreza, przepraszam. Uśmiechnęła się i pyta, czy coś jeszcze. Tak, małpkę. Anon, ale jaką? Obojętnie. Wychodzisz ze sklepu. Płaczesz. Nigdy nie byłeś na imprezie. Wypiłeś trunek procentowy. Szybciej niż Jaca. Idziesz do piwnicy. Wieszasz się. Żeby szybciej poszło, wypiłeś i zjadłeś wszystko. Umierasz. Twoim jedynym spadkobiercą jest Bogdan. Brak profitu.